Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj jestem w sklepie Mohito i nagrywam dla Was nowości. Sklep się otworzył, słuchajcie, dopiero 130 zł po remoncie. To jest druga część filmiku z Mohito. 130, taki fajny plecaczek, jak widzieliście, panterkowy i biały. Tutaj mamy już spodenki z takim paseczkiem, czyli taka forma elegancka, spodenki z zakładkami, z kieszeniami. Mamy jeszcze je w kolorze czarnym. Tutaj kosztują 110 zł i są tylko do rozmiaru 42. Kolejna rzecz, czyli taka koszula z krótkim rękawem za 90 zł. Kieszonka, największy rozmiar 42. Macie ją jeszcze w wersji panterki. Tutaj mamy bardzo fajne sandałki na grubszym obcasie w cenie 150 zł. Do tego może być taka czarna torebka ze złotymi elementami za 120 zł. Fajna też taka koszulka na grubszych ramionczkach w cenie 30 zł. Taki basic do wszystkiego, 2XL największy rozmiar i macie ją jeszcze w kolorze czarnym. Idealnie będzie pasowała na przykład do takiej kwiecistej spódnicy. Te spódnice, słuchajcie, ja tutaj chyba szukam kieszeni, ale nie znalazłam z tego co widzę. I spódnica jest za 90 zł do rozmiaru 44. Macie tutaj, tak widzicie, trzy wersje kolorystyczne. Ona ma jeszcze taki fajny tutaj wiązanie z przodu. Można sobie, wiecie, albo puścić luzem, albo kokardka. To już zależy od Was. Fajne takie spódnice, wiecie, na lato właśnie jakąś koszulkę w jednym kolorze i mamy fajny ubiór letni. Także bardzo fajne propozycje się pojawiają w Mohito. Tutaj kolejne rzeczy, czyli to będzie sukienka. Sukienka taka biało-niebieska, 150 zł, 44 największy rozmiar, taki rękawek krótszy, ma pasek, ma guziczki, macie jeszcze taką wersję czerwoną. Krótsza wersja sukienki, także jeżeli szukacie czegoś krótszego, to jest, ale są też piękne fuksjowe dodatki za 120 zł, taka ładna torebka. Mamy też okulary słoneczne. I tutaj mamy cenę 60 zł. No i obok wisi piękna, już chyba widać, piękna, długa, fuksjowa sukienka, też z takim rękawkiem krótszym, wywijanym, z kieszonką, kołnierzyk, guziki do samego dołu, paseczek 140 zł, 44 to największy rozmiar z tej sukienki. Tutaj mamy kolejną propozycję. Tutaj mamy długi rękaw, będzie to koszula za 110 zł do 44 rozmiaru. Mamy taki dekolt V, guziczki, tak ona się prezentuje w całości. Rękawek jest odwijany. Do tego właśnie fajne spodnie.
Z zameczkami, tutaj kieszenie mają zamek, mamy troczek w pasie, gumka, więc taka propozycja wygodna. Cena spodni to 100 zł, do 44 rozmiaru są te beżowe spodnie. Tu wisi kolejna, zobaczcie, piękna sukienka. Nawet sprawdzałam właśnie, czy to nie jest kombinezon, ale 42 największy i 160 zł cena. Tutaj jeszcze takie fajne koszulki, jakby atłasowe, 40 zł i też 44 rozmiar. Kochani, na początku filmu bardzo proszę o subskrypcję, łapkę do góry i pozostawienie komentarza. Będzie mi bardzo miło. A teraz już Wam pokazuję kolejne rzeczy, czyli taką koszulę za 110 zł. Myślę, że to są te same, co przed chwilą była ta biało-niebieska, też do rozmiaru 44. I tutaj mamy kolejną, to jest ta sama cena, więc myślę, że to jest wszystko to samo, tylko mamy różne wersje kolorystyczne. Jeżeli chodzi o koszulki, takie, no powiem Wam, że masywny ten materiał, 66 zł, taka naprawdę gruby materiał. Trzy wersje, czyli taka fuksja bawełna, tak? 100% bawełna, naprawdę gruba. Fuksja beżowy i biały, tutaj spódnica za 130 zł do rozmiaru 42 i macie ją jeszcze w takiej wersji ciemniejszej. Tutaj rozcięcie z przodu i reszta tak jak po prostu klasycznie przy jeansach. Kolejna piękna sukieneczka, tym razem biało-niebieska, 140 zł, 44 największy rozmiar, ten sam trend co był poprzednio. Tutaj mamy jeszcze tą torebkę, jeżeli chodzi o fuksję, fuksjową, to jest jeszcze właśnie w tym samym modelu w czarnym, kolejne okulary i tutaj bluzeczka też taka do podpięcia rękawek, ta kosztuje też 110, nie wiem, czy to nie jest ta sama, co wisiała tam wcześniej, ale wiecie, no jest tyle po prostu tego. Kolczyki do tego na przykład fuksjowe, piękna stylizacja nam z tego wyjdzie. Tutaj spodenki za 100 zł, niestety tylko do rozmiaru 42, ale macie dwie wersje kolorystyczne. Tutaj mamy jeansy 120 zł. Też różne wersje kolorystyczne, tutaj puste miejsce, ale jest jedna bluzeczka. Mówię Wam, sklep się dopiero otworzy po prostu i widzę, że jeszcze tak jakby brakuje co nieco na półkach. 60 zł, taki ładny z takim kwiatuszkiem. I teraz trochę zieleni, czyli koszula. Przypuszczam, że to będzie też ta sama za 109 zł. No i nie mylę się, no 110, dobra, w zaokrągleniu, 44 też największy rozmiar. Tutaj mamy jeszcze taką sukieneczkę w zieleni. Do tego właśnie fajne czarne szpilki. Tutaj jeszcze do koszuli mogą być takie białe spodnie. Spodnie są w cenie 120 zł do rozmiaru 42. Takie, wiecie, klasyczne, eleganckie, na zamek.
Na guziczek. Nogaweczka tutaj jest wężana, do tego właśnie czarna szpileczka i mamy piękną stylizację. No i oczywiście nie omieszkałam Wam pokazać paseczków, <laughs> które osobiście uwielbiam. 60 zł, XL największy rozmiar. I mamy takie dwie wersje. Ten napis jest taki fajny, jakby 3D, taki wytłoczony, 60 zł ta druga wersja. I tutaj mamy jeszcze spodnie na blacie, na stole 120 zł cena spodni z takimi zameczkami, różne też wersje kolorystyczne. Tutaj spódnice, ale chyba mi się wydaje, że to te same, co Wam pokazywałam. 110 zł. Tutaj mamy jeszcze takie basicowe t-shirty, co prawda mają ładne tutaj złote elementy za 50 zł do XL-ki. No i tu jeszcze taka cytrynowo-lemonkowa spódnica w cenie 160 zł, 42 największy rozmiar, bardzo ładnie wygląda, ładnie się to prezentuje. Trochę jeansu, jakieś sukienki jeszcze na ramionczkach, czarna i czerwona to jest ten sam wzór. To są fajnie pokazane te spodenki jeansowe i sukienka w cenie 160 zł, największy rozmiar 42. Czyli widzicie, coś mamy mało rozmiarów 44 i 6. Coś nam tutaj obcięli po remoncie. I słuchajcie, kolejne rzeczy, bluzeczki za 70 zł do 2XL. Bardzo fajne, takie elegantsze, żółte, tutaj w bieli i jeszcze w takim kolorku, no taki kwiecisty wzór. Bardzo fajne. Kolejne rzeczy, czyli ażurkowe, oczywiście nie może zabraknąć takich sukienek, 160 zł. No i też 42 rozmiar największy i jest jeszcze ona w wersji kolorystycznej białej. Fajne rękawki z gumeczką, bardzo ładnie wyglądają, lubię takie rzeczy, naprawdę. Śliczne buciki i do bucików sukienki. Sukienki wszystkie trzy, jednakowa wersja, jeżeli chodzi o fason, natomiast jak widzicie, różni się kolorami, cena 120, XL największy rozmiar. Akurat wiecie co, materiał w dotyku taki jakby sztucznawy. Nie sprawdzam materiału, ale to od razu czuć pod ręką. Tutaj kolejna propozycja kwiatowa, czyli no ta sukienka śliczna. Ta mi się bardzo podoba. Kosztuje 160 zł, największy rozmiar 42. Obok wisi taka fajna kurteczka, do tego no super, super zestaw. Z jeansowymi spodenkami, zestawiona też z tego samego materiału, ale tym razem bluzeczka z takim dekoltem kwadratowym, 120 zł, również 42 największy rozmiar, oczywiście rękawek tradycyjnie na gumkę. Co tutaj jeszcze ciekawego? Takie różowe bluzki, 50 zł, 2XL akurat tutaj z tego, do białych spodni idealne, piękna torebka kwiatowa w cenie 140 zł i taka torebka, wydaje mi się, że to na laptopa, bo taka jest płaska, Bardzo fajna na przykład w zestawie z torebką 160 zł. Jak nie chcecie, to jeszcze macie dostępny taki ciekawy plecak i tutaj mamy cenę 130 zł i piękne mieniące się buciki. Kolejna propozycja zwiewnej i pięknej, długiej sukienki. Tutaj mamy taką bardziej właśnie hiszpankę, 180 zł, 42, tutaj największy rozmiar, długa sukienka, bardzo ładna. Bluzeczki, zobaczcie, takie niby basicowe, jednak ten rękawek robi robotę. Macie w takiej ekry kolorku, z tyłu zapinane na guziczek, macie w niebieską i czarną. Postaram Wam się tutaj znaleźć cenę. Bluzeczki odwiesimy tak jak było. I bluzeczka w cenie 70 zł, 2XL, tutaj największy rozmiar, więc bardzo fajnie. No i nie brakuje też mohito marynarek oraz spodni eleganckich. 200 zł, marynarka 42, niestety największy. Tutaj największy rozmiar, tutaj mamy do tego spodnie w cenie 120 zł i macie albo niebieską wersję, albo beżową, albo śmietankową. Także jest wybór, no niestety tylko 42 rozmiar. A tutaj taka zajawka na kolekcję Izy Janachowskiej. To jeszcze po drodze marynarka, troszeczkę inny fason w cenie 160 zł, 42 największy rozmiar i bardzo ładne kolory, ten czerwony prześliczny. Myślę, że najlepszy to ten komplet chyba spódnica z bluzką. No garnitur też całkiem nieźle wygląda. Tak jak sobie teraz oglądam, to w kamerze fajnie to wygląda. I tutaj mam jeszcze takie fajne bluzeczki, zobaczcie, z taką koroneczką, czerwone, czarne i śmietankowe. Bardzo ładne, takie eleganckie, w cenie 70 zł. XL jest największy rozmiar. Tak Wam tutaj robię tylko zajawkę na te rzeczy. Czyli taki kolorek fajny, tak jakby ekri, taki mocno ekri. Z tą czerwienią fajnie wygląda. Teraz taka bluzeczka za 50 zł, czarny i czerwony, też taka sweterkowa w dotyku. No i piękne torebki do stylizacji takich codziennych. Mamy ją w takim kolorku beżowym i w czarnym. I tutaj cena torebki to 150 zł. Oczywiście tych torebek jeszcze jest mnóstwo i kolejne komplety muślinowe, czyli może być koszula za 110 zł do rozmiaru 44 i do tego mogą być spodenki. To jest komplet taki w paski, spodenki w cenie 70 do rozmiaru też po 44. Także takie propozycje od Mohito. Kolejna sukienka na ramionczkach w kolorze takim brązowym, materiał prążek, dekolt jak widzicie taki zawiązywany. Podam Wam jeszcze cenę sukienki, będę się z Wami już żegnać. Dzisiaj 130 zł do XL-ki. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.
Anywhere you go, you belong.
Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.